Czarne podniebienie. Zaprasza Jarosław Polak.
Witaj w kolejnym Czarnym Podniebieniu. Dzisiaj może być trochę kontrowersyjnie, ale nagrywam ten odcinek, bo ktoś mnie o niego poprosił. Poprosił mnie, bo był ze swoim psem parę lat temu u znanej behawiorystki, która ma świetne opinie w internecie, pracuje pozytywnymi metodami, sama jest bardzo pozytywna i miła i zaleciła jej różne rzeczy, noszenie obroży lawendowej, dawanie psu smakołyka, kiedy widzi innego psa i generalnie to nie pomogło. Ta osoba bardzo się zraziła i gdyby przez przypadek nie trafiła do innego specjalisty po chyba 2 latach, no to nie chodziłaby teraz ze swoim psem do parków psich, do knajp, do restauracji, bo ten ancymon na wszystkich się rzucał. Teraz żyją sobie jak pączki w maśle, ale ta osoba czuła się zwyczajnie oszukana, że zapłaciła kupę kasy za porady, które nie wytrzymały zderzenia z rzeczywistością i stwierdziła, że ci wszyscy behawioryści są gównowarci. I w sumie ten odcinek będzie o tym, czemu tak się mogło stać, bo nie wiem, ale się domyślam. Zacznijmy od tego, że ludzie zawsze mieli bardzo różne podejścia do szkolenia psów. To nie jest tak, że kiedyś było szkolenie tradycyjne, a teraz dzięki nauce jest szkolenie pozytywne, bo podstawy naukowe, na których zbudowane jest szkolenie pozytywne, to jest końcówka XIX wieku, początek XX i Iwan Pawłow. Już w końcówce XIX wieku można było przeczytać w książkach o szkoleniu, że kiedy pies robi coś, czego od niego chcemy, należy nagrodzić go mięsem. Słynnego klikera używano już w czasie II wojny światowej. Teraz to podejście jest popularniejsze, ale nie jest też tak, że nikt nie szkoli psów tak zwanymi tradycyjnymi metodami. Jest dalej mnóstwo szkół w Polsce, które szkolą za pomocą wymuszania tylko i wyłącznie i mają mnóstwo klientów. Tego, co nazywam tradycyjnym podejściem, nie łączę tutaj z narzędziami. Jest cała masa specjalistów, którzy są w stanie za pomocą kolczatki, obroży elektronicznej nauczyć czegoś psa w pełni humanitarnie, w żaden sposób go nie krzywdząc. I opisując tutaj szkolenie pozytywne i tradycyjne, będę mówił o skrajnościach, bo na skrajnościach najbardziej widać, a po drugie, jeżeli ktoś używa słów zawsze, nigdy, to zazwyczaj zaczyna się robić najbardziej niebezpiecznie. Jak wygląda to szkolenie tradycyjne w takiej najczystszej postaci? Wywodzi się z wojska, z czasów I, II wojny światowej, kiedy zaczęto wcielać psy do wojska, do innych służb i relacja z psem jest oparta na bardzo silnej hierarchii. Tak jak w wojsku jest major, dowódca I na samym dole jakiś szaraczek, który ma te rozkazy wykonywać. Samo słowo komenda, którego używamy w szkoleniu, się stamtąd bierze i nie ma co się dziwić, że w ten sposób szkolono psy w wojsku, bo tak samo uczy się ludzi. Raczej nie nagradza się żołnierza za to, że zrobił coś super, tylko jeżeli coś zrobi źle, wychyli się, wykaże kreatywnością, to dostanie po łbie. Kolejną charakterystyczną cechą jest bardzo mechaniczne podejście do szkolenia. I na przykład komendy siad uczono w ten sposób, że ciągnięto smycz do góry, dociskano zad do dołu, wymuszano ten ruch u psa i dodawano komendę. Po odpowiedniej ilości powtórzeń pies już wiedział, jak uniknąć dociskania do ziemi i po prostu siadał na samą komendę. Kolejną cechą szkolenia tradycyjnego w takiej czystej postaci jest nieużywanie smakołyków. Żeby pies nie pracował tylko jak widzi nagrodę, on ma pracować, bo tak, bo ojczyzna go wzywa. Kolejną cechą jest zupełne niezwracanie uwagi na emocje psa. Prawdziwi faceci w ogóle nie używają tego słowa, a poza tym celem jest tutaj coś innego. Pies ma po prostu szybko i niezawodnie wykonać dane polecenie. Jak jest siad, to ma usiąść i nikogo nic więcej nie interesuje. I super, jak coś mówimy, a pies to robi, ale jakie tu są pułapki? Po pierwsze, takie szkolenie niszczy relacje. Od człowieka zależy przeżycie psa, więc bardzo ciężko sprawić, żeby on totalnie nie zwracał na nas uwagi, nie chciał z nami współpracować, ale ta relacja przypomina relację patologiczną, kiedy jedna strona jest stuprocentowo zależna od drugiej i nigdy nie wie, czy jak przyjdzie do domu, to tym razem będzie miło i przyjemnie, czy akurat dostanie w pysk. Poza tym pies, który jest cały czas karcony, na jakiś chory sposób jest grzeczny, ale jeżeli skoczy na właściciela, oberwie, pobiegnie gdzieś, oberwie, zrobi cokolwiek i wszystkie jego próby będą się kończyły tym, że mu się to nie opłaca, no to szybko przestanie próbować. I kolejnym problemem tradycyjnego szkolenia jest to, że technicznie masz jeden sposób uzyskiwania zachowań, przez unikanie. Pies nie robi czegoś albo robi tylko i wyłącznie po to, żeby uniknąć nieprzyjemności. Można to robić mniej lub bardziej subtelnie, ale mechanizm jest ten sam. I z tym się wiąże kolejna rzecz, że jeżeli coś nie działa, to trzeba to robić mocniej. Jeżeli nie siada, jak go dociskamy, to dociśnijmy go mocniej i w końcu usiądzie. I taka jest prawda, w końcu usiądzie i pies o twardej psychice otrzepie się i pójdzie dalej, jakoś sobie z tym poradzi, a ten ze słabszą głową psychicznie zapłaci za to dużą większą cenę. Ostatnią pułapką, o której chcę powiedzieć, szkolenia tradycyjnego, jest to, że wbrew temu, co niektórzy mówią, działa. Ciężko by było, stosując te metody, nauczyć psa czegoś kreatywnego, wykazywania inicjatywy, ale jeżeli chodzi o takie wojskowe, ślepe posłuszeństwo, to pies bardzo szybko się uczy, że żeby czegoś uniknąć, musi się zachowywać w określony sposób. I jeżeli ktoś nie widzi tych wszystkich skutków ubocznych, to ma wrażenie, że wszystko jest w porządku. Pies robi to, co do niego należy, a przecież skuteczność jest miarą prawdy.
Szkolenie pozytywne w przeciwieństwie do tradycyjnego jest marketingowym majstersztykiem. Zakłada, że dzięki nauce, nowemu podejściu nauczymy psa tego samego, tylko zamiast karania będziemy go nagradzać za dobre zachowania i w ten sposób będzie miło i przyjemnie. To są bardzo fajne obrazki w głowie. Tak technicznie opiera się na teorii wzmocnień, na tym, że jeżeli wzmacniamy jakieś zachowanie, ono coraz częściej będzie się pojawiało w przyszłości i nie karamy tutaj psa za to, że zrobił coś źle, tylko tak długo nagradzamy go za to, co robi dobrze, że te złe zachowania wyparowują same, bo zastąpiliśmy je czymś innym. Zamiast kija używamy marchewki. Rola psa jest też zupełnie inna. Nie jest on szeregowym, który wypełnia polecenia, tylko pełnoprawnym członkiem rodziny, który ma swoje emocje, potrzeby i swoje zdanie w różnych sytuacjach. Ogromne znaczenie ma tutaj motywacja. W szkoleniu tradycyjnym nie mieliśmy tego problemu. Mówiliśmy psu, że ma coś zrobić i każde nieposłuszeństwo było karane. A tutaj musimy tak zmotywować psa, żeby on sam chciał coś zrobić. I z tym też wiąże się kilka pułapek. W klasycznym szkoleniu pozytywnym kluczowe znaczenie ma kontrolowanie środowiska, czyli wszystkiego, co się dzieje naokoło ciebie i psa. Ultra pozytywni szkoleniowcy często mówią, że ich podejście jest lepsze, używając takiego argumentu, że nie da się zmusić na przykład orki do współpracy za pomocą smyczy, kolczatki, czegokolwiek, a da się to zrobić za pomocą klikera, w tym wypadku gwizdka, więc tym bardziej można to zrobić z psem. Tylko nie dodają, że ci pozytywni szkoleniowcy orek trzymają je w pieprzonych basenach, w których nic się nie dzieje i gdzie zwierzę nie ma tak naprawdę żadnej alternatywy, nic innego do roboty. Nikt nie szkoli zwierząt w ten sposób na otwartym oceanie, bo one sobie po prostu popłyną. Mają dużo ciekawsze rzeczy do zrobienia niż robienie fikołków za rybę. I tak samo jest z psami. Łatwo przekonać psa, żeby coś zrobił, jeżeli jesteśmy w domu, nic się nie dzieje i praca z tobą jest świetnym sposobem na nudę. Natomiast jeżeli przebiegnie wiewiórka, pojawią się inne psy, te wszystkie zjawiska, które można by nazwać światem zewnętrznym, to skuteczność takiego czysto pozytywnego szkolenia dramatycznie spada, no bo jak przekonać psa, że siadanie z tobą za kawałek parówki jest fajniejsze niż gonienie wiewiórki czy zabawa z innymi psami. Część ludzi próbuje to zrobić, wpychając w psa cały czas parówkę czy inne żarcie i możesz się obwiesić kiełbasą, mieć specjalny pistolet, który wystrzeliwuje koty w kosmos, ale świat jest na tyle fascynujący, że nigdy nie będziesz najciekawszy. Brak możliwości postawienia psu granic też psuje relacje. Sprawia, że pies zwraca na ciebie uwagę wtedy, kiedy chce, kiedy ma w tym interes, a czasem wasze interesy są sprzeczne. On chce iść w prawo, ty chcesz iść w lewo i tyle. Nie ma co się tu obrażać. Po prostu pewnych rzeczy nie może robić, bo albo są niebezpieczne, albo takie są ogólnie przyjęte zasady. Gdyby jakiś dwulatek zaczął chodzić po ulicy albo poszedł bić inne dzieci, to rodzic by go zabrał i tyle. I jeżeli w szkoleniu tradycyjnym traktuje się psa bardzo mechanicznie, to pułapką w szkoleniu pozytywnym jest podejście do psa jako automatu do żarcia. Wizja, że pies będzie lubiał inne psy, zabiegi pielęgnacyjne, zastrzyki, Jeżeli tylko opakujemy to w odpowiednią ilość parówek, co oczywiście nie jest prawdą i prowadzi do kolejnej pułapki, bo jeżeli taki ultra pozytywny szkoleniowiec nie widzi psa, charakteru i osobowości, które ma przed sobą, tylko ideologię, która mówi, że należy postępować tak, a nie inaczej, bez względu na wszystko, nie ma za bardzo narzędzi, żeby powiedzieć psu stop, to zaleca rzeczy, które po prostu nie działają. Oczywiście w innych przypadkach, przy innych psach mogły działać, ale przy tym konkretnym psie nie. To zawsze na końcu zapłaci za to pies, bo właściciel nie będzie go nigdzie zabierał. Nie będzie sobie z nim radził, więc nie weźmie go do parku, nie weźmie go na wakacje, nie będzie mu pokazywał świata. Być może nawet za jakiś czas przestanie go lubić i jak bardzo nie będzie sobie z nim radził, to go odda. I żeby było jasne, uważam, że szkolący pozytywnie idiota jest 100 razy lepszy niż idiota szkolący tak zwanymi tradycyjnymi metodami. Jeżeli ktoś stosuje przemoc wobec psa, to jest śmieciem, bo pies jest słabszą istotą, nie może się bronić i tyle. Natomiast są w psim świecie ludzie tak zakochani i zapatrzeni w metody, w ideologię, że nie widzą w tym wszystkim psa. To jest trochę tak, jakbyś miał mechanika, który nieważne czy jedziesz wymienić olej, czy pomalować lakier na masce, on będzie to robił śrubokrętem, bo tak bardzo lubi używać śrubokręta. Naszła mnie taka refleksja, że jeżeli ktoś mówi zawsze, nigdy albo inne wielkie słowa, zamiast po prostu sprawdźmy, to chyba wie mniej niż więcej. I tą myślą chciałem się z Tobą podzielić. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia.